Kurwa, kruki się zleciały.
Ty weź nie przeklinaj. O takę Polskę walczyliśmy, drodzy moi. Tak wyglądają w tej chwili obiekty. Po prostu nóż się w kieszeni otwiera i kiereszuje pewną część ciała. No ale cóż, czerwono jest pod spodem, czyli to oznacza, że wchodzimy do sztolni. Po kolei Marcin, Arturo i oczywiście Kamil, no i moja skromna osoba. Przyjechaliśmy dzisiaj w bardzo magiczne zdjęcie. <laughs> Patrzę na niego i mówię, bardzo magiczne miejsce. Czyli, czyli, panie Marcinie, jak zwykle prosimy o wprowadzonko.
Skałki Stoleckie. Ale tutaj...
Źle to brzmi.
Czemu to bardzo dobrze brzmi? Nie powiedziałem przecież miejscowość Stolec, tak jak to jest, tylko Skałki Stoleckie. To, to nie brzmi tak źle.
To trochę lepiej. To nie jest kopalnia, to.
To jeszcze nie jest ta kopalnia, do której wchodzimy. Znaczy tutaj też jest wyrobisko. Też prawdopodobnie z tego samego okresu, też wapień, bo tutaj wapień kopali. Natomiast sama kopalnia jest troszeczkę, znaczy się to, to główny, główny obiekt jest kawałeczek dalej, ale tutaj też jest ładna, duża komora już. Taka otwarta.
To jest wyrobisko, tak? Czyli stąd, stąd było wybierane wszystko.
Znaczy to, to też jest właśnie... Tak. No i cały ten kamieniołom też, cała ta odkrywka, to też było wybrane.
Mhm.
Chyba bardziej foremna góra jak.
No ale to też taki dosyć solidny.
Solidne.
Kurde.
Tak.
I tam nic nie ma?
W tej chwili ci nie powiem, bo nie wiem, czy się do czegoś nie dokopali w międzyczasie, ale idzie tylko
Niezłe musiało być tąpnięcie, jak to spadło.
No, naprawdę duże pomieszczenie i tu rzeczywiście musiało przyładować. Zobaczcie, to wszystko, co jest tutaj, to było przy suficie i to poleciało. Marcin tam zagląda. I, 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 i. Jeżeli wapień, to jest szansa, że gdzieś tam się pojawią jakieś wejścia. Dobra, trzeba się szykować w takim razie i za chwilę włazimy do kopalni. Także do zobaczenia za moment. Jak to przed chwilą powiedział Kamil, ole sztolnia, patrzcie. Dobra, ja przykryję, żebyście zobaczyli. Z tej strony, ole grubo jest. Udało się wejść do środka. No i idziemy dalej. Idziemy zerknąć, co też ciekawego. Tutaj nie ma więcej przepychania jakiegoś?
Nie.
Nie ma, czyli mogę sobie trzymać kamerę w ręku. Będę mógł więcej pokazać. Ale jest niesamowicie. Poczekaj, Kamil, którędy idziemy?
No, który chcecie.
To idziemy po prawo.
O kurde. Ale to ładnie wygląda. Zobaczcie. No przyznać trzeba, że jakież tu są wielkie powierzchnie. O kurde. Niesamowite to jest. To jest po prostu szok. Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? Wiem, że tu mało gadam teraz, ale no to jest naprawdę rewelacja. Pozdrawiam Kamila. Kamil e, zna takie miejsca. Lubi takie miejsca. Ale to jest kosmos. To jest całe tak ogromne. Niesamowicie. To jest coś zupełnie innego. Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. Grubo. Po prostu grubo. Ja pierdziu.
Jeziorko.
Jak głębokie jest?
No tyle co widzisz.
Oczywiście zaśmiecone. Jakżeż mogło być inaczej. Musimy się do pewnych rzeczy przyzwyczaić w naszym pięknym kraju. A tutaj?
Tutaj czy coś jest? Chyba, bo chociaż taki ciekawy przekrój jakby.
No właśnie, a nie, już się kończy tutaj. Jest tak jakby takie wcięcie tylko.
Tak.
Piękna, ogromna. I pod niej spływa. Pusta oliwa. Jeszcze raz. No. Idziemy nad jeziorko. Magia. To jest po prostu magia. Woda czyściutka. Ciekawy jestem, czy można było ją pić.
<laughs> No nie wiem. Taka stojąca już trochę nie bardzo.
Czemu?
No wiesz, no bo coś może mniej żyć, troszeczkę tak to jak płynąca woda, to prędzej, ale takiej stojącej to nie bardzo.
Aha. Racja.
Tomek, mam pilnować ten centymetr. Czy nie pilnować?
Mm. Wrzucę go tu, ale... O kurde, ale w tej sztolni to dozymetr na pewno się do niczego nie przyda. Jest tak ogromna. Szok po prostu. Są rzeczy, których zupełnie się nie spodziewałem. Już na pewno nie spodziewałem się czegoś takiego. Już ciężko ją całą wzrokiem ogarnąć.
Piękne. Wpis z roku siedemdziesiątego nawet. O kurde. To jest taki...
Jest takie jakby dwa poziomy.
No właśnie. A coś na tym górnym poziomie jest?
Co?
Jest coś na tym poziomie?
O, nie tak, ale nie pamiętam teraz każdego zakamarka.
O. Wchodzę tutaj zobaczyć. Co ciekawego jest. Patrzcie. Tam jest coś na dół. No, ależ to jest ogromne. Takie jakby pomieszczenia. Napisy po niemiecku. czterdziesty trzeci. Nie no, nie chce mi się wierzyć. Co, tu jeszcze jedno jeziorko? Ależ to jest ogromne. Tam trzeba będzie wejść? Nie, to ja idę. Ja w takim razie tutaj na dół. Cały labirynt pod górą. Kosmos. Naprawdę kosmos. Będę dzisiaj tak gadał. Także jeżeli komuś nie pasuje, to wyłączcie dźwięk. Bo naprawdę to, co tu jest, to jest kosmos. I tu jest jeszcze jedno jeziorko. Zobaczcie. Następne podziemne jezioro. Można było miasto zbudować. I to naprawdę spore miasto. Zobaczcie, zupełna ciemność. Fantazja. Niesamowite. Szok. To jest takie ogromne. Zobaczcie, tu jest Marcin. Jaki jest malutki. Wejście jest tu. Ja wszedłem troszkę naokoło. W wodzie. Czyżby tam szyby był?
Znaczy tu jakieś drewniane pomosty były, to widać. Teraz troszeczkę głębiej tam dalej.
Zobacz. Są jakieś dwie.
No tak, tu jakiś podest był, tam jakieś też fragmenty.
To akurat wyciągnąłem latarkę dalekosiężną.
Po prostu był podest stąd, czy może jakiś chodnik tutaj?
No bo zobacz, tutaj jest też rura wystająca.
Czy to jest... To nie jest rura, to jest belka.
Jest belka?
Rzeczywiście.
Uważaj na wodę.
Tak, tak.
Bo tutaj zmieniamy właśnie kiedyś sobie powietrze to jaka ładna woda, jak ładna woda i poszedł wodę, bo nie zobaczył, jak się ona zaczyna.
No tam jest wgłębienie, ale woda turkusowa. Dosyć głębokie, jakieś dwie belki. Ta jedna. Kurde. No, powiem, robi robotę. Wygasiłem. Okej. Okay. Teraz pogasiłem światło. Teraz nie wiem. Jest okej. Ale niesamowicie to jest.
Dzisiaj wczoraj. Wczoraj.
Takie ogromne. I tutaj wapień był wydobywany.
Tak.
Kurde.
Tam jakaś szczelina na górze jakby.
No właśnie tak zaglądam.
Kiedyś tam zaglądałem, pamiętam, że właziłem na to, ale nie pamiętam, co tam było.
To znaczy, że nie było nic.
Nie było nic chyba wyjątkowego.
No właśnie. To też ktoś próbował zerknąć, spróbować. Kolejne dość du- duże pomieszczenie. Tutaj prawdopodobnie też było jeziorko, które gdzieś tam w pewnym momencie musiało wyschnąć, bo ta ziemia jest taka wilgotna dosyć i tam jest z tamtej strony obwał. To dużo większy obiekt jest. Dużo bardziej przestronny przede wszystkim. Tutaj rzeczywiście bardzo wysoko. Boże, jeżeli tak urobek poukładany, no to nie wygląda na zawalisko. Tak. Też poukładany urobek. O! Szyb?
No to taki malutki chyba tylko.
No, takie.
Do tamtej komory chyba tam bokiem wchodziłeś.
No tak. <laughs> Wiadomo dlaczego to jest. No to jakby to drewienko się wyciągnęło, to spadłoby. W ogóle komora układana. Mniejsza komora. To już, o kurde. Też poodpadało z sufitu.
Mniejsza komora. Dosyć dużo obwałów. Coś tu mamy? Nie mamy. Już kamyczek taki drobny odpadł. I tu też czeka już na odpadnięcie. A i tu się kończy. Już chciał sprawdzić. Czyli mamy jakąś boczną komorę, wpis sześćdziesiąty pierwszy rok. Kredą. Zobaczcie, jak to wszystko jest wielkie, potężne. No przyznać muszę, że jest to największa dotychczas komora, którą widziałem, ale tutaj kamyk czeka. Ja pierdzielę. No jak on spadnie, to zamknie to wszystko.
A my idziemy zobaczyć.
To nic nie ma. Ale naprawdę czegoś tak wielkiego, czegoś tak ogromnego jeszcze w życiu nie widziałem. Tu hale są dosłownie. Trudno mi powiedzieć, ile jest metrów wysokości, no ale w wielu miejscach myślę, że dziesięć to swobodnie. Teraz mam umieszczoną, znaczy kamerę mam w ręku, a latarkę mam umieszczoną na kasku, także mogą być momenty, że nam coś niecoś ucieknie. No ale przy okazji widzicie, w którą stronę obracam głowę, bo kamerą staram się tak trochę nie dotykać, nie, nie ruszać. Dobra, to co? To idziemy w prawo, tak? Pójdźmy sobie w prawo, powiedział Marcin. No to idziemy. Ale naprawdę, aż mi mowę odebrało, patrząc na te wszystkie pomieszczenia, które tu są. To takie jaskinie są, ogromne jaskinie. To jest prawdziwa magia. Wyłączcie dzisiaj dźwięk, zostawcie sobie, nastawcie sobie jakąś muzykę. Nie słuchajcie mojego podniecania się, bo naprawdę to, co widzę, to są jakieś cuda po prostu. Po prostu cuda. Ogromne pomieszczenia. Naprawdę ogromne. Wielkie słupy. Magia. Jest prawdziwa magia. Nie spodziewałem się, że pod ziemią może być coś takiego. Może się tyle dziać.
I tu mamy już zakończenie. Stąd się coś wysypało, zaraz zobaczymy. No dobra, nie jest zakończenie. Jest tutaj jeszcze kawałek. Komora, a, zawaliskowa. I tu jeszcze coś jest. O, tu jest tylko taka komora zamknięta. Tutaj się obwaliło. Dużo się obwaliło. Dużo kamieni. Opa. Tutaj zejścia. Teoretycznie nie widzę. Jest wejście i... Co tu mamy? I tam mamy jeszcze jakieś korytarze. Zejdziemy. Kolejna komora obwaliskowa. Z jednej, z drugiej strony. Wygląda na to, jakby tam dalej był ciąg dalszy. Tu jest... Co to jest? Króciutkie pomieszczonko. O! Wszystko takie naprawdę na słowo honoru. Tam widzę jakieś elementy zabudowy są. Dobra. Zejdźmy głębiej. Nie dotykając się tu niczego. To jest naprawdę niebezpieczne. Kurde. Tu wszystko wisi. Ludzie. To jest masakra. A nie dotykać. Nie dotykać. To jest komora. Duża. Zawalona. Z każdej strony. Dobra. Co tu mamy? O kurde. Mamy coś jeszcze. No co idziemy? O kurde. Aż to jest ogromne. Niesamowicie. Ojej. Dobra.
Ale zaraz, to jest...
Tam chyba byliśmy, tak?
Tak. No to przynajmniej, no to przynajmniej wygląda.
Prawa strona.
No. Ale tu jest jeszcze jedno wejście. Też jest jakaś komora. Patrzę na górę, co tu się dzieje. Dobra. Idziemy.
Kolejne przejście.
I posypane.
Chyba miejsce, bo po prostu się wszystko zapętla.
Znowu posypane. Tak jakby wszystko było połączone.
Tam jest prawo do przodu.
No. Czyli co, obeszliśmy wszystko?
Nie.
A, tam jeszcze nie byliśmy.
Znaczy wiesz, może pominęliśmy jakieś coś tam na środku.
Kurwa, ale te banty tutaj to...
No.
Ale jest kilka takich miejsc.
Ja bym tutaj nie chciał wiedzieć.
Tu. Nie.
Bo tam najprawdopodobniej dalej nic nie ma. Powinni być.
Wiesz, no ja widzę tu przestrzeń między blankami, no ale to jest dalej to ja
Kurde, co tu się dzieje? Magia. My jesteśmy tutaj już przy tym wejściu. Zobaczcie.
Tu są dalej.
Chłopaki schodzą.
Stabilniejsze miejsca.
Patrzcie, jakie to ogromne jest. No.
Już kafy.
No i co teraz? Kończyliśmy już? Panie Marcinie?
Obecnie.
Znaczy wiesz, to ogólnie obeszliśmy dookoła. Trochę rzeczy na środku może pominęliśmy, no ale to przekomory tylko.
No jakby tutaj ciężko jest czegoś nie pominąć.
Właśnie systematycznie to przejść.
No. Bo tutaj tak naprawdę z jednej strony zawał, wejście, rozwał. Tak jak tam wszedłem gdzieś, nagle widzę, ha, to w tym miejscu byliśmy.
Tędy chyba zszedłem na dół.
Ja też.
Ale nie, ale ja tam dalej zszedłem. Ty może tędy zszedłem, tam dalej.
Jeziorko? Nie, to ja zszedłem drugim.
Tak, ja tam też tam dalej zszedłem, ale później do tego się doszło.
Tamtędy, no. Tak, a to właśnie widziałem, że jest, jest już. Czyli co, wygląda na to, powiedz mi, tu jest niby czterdziesty trzeci.
Nie wiem.
Nie chce mi się w to wierzyć.
Też jakieś niemieckie niby nazwisko, ale nie wiem. Czy to nie będzie współczesne.
No właśnie, może ktoś po prostu zrobił jakiś dowcip. No bo niby czterdziesty. Niby, aha, co, że miesiąc czasu tu byli?
No, od pierwszego
No to wygląda.
No niby te pismo jest takie wyglądające lekko niemieckie.
No takie, no, tym gotykiem jest trochę. Nie wiem, trzeba poszukać, czy może się tutaj coś chowali.
Jeżeli ktoś z was miałby odpowiedź na to pytanie, czy są jakieś informacje, że to jest oryginalny napis, to bylibyśmy wam wdzięczni. Co nie zmienia faktu, że być może w momencie montowania filmu już będę miał jakieś informacje, to wtedy je po prostu zamieszczę. Dużo tu jest napisów takich, że tak powiem, obecnych. Patrzcie, jak wygląda ten sufit.
Czy właśnie nie wiem, czy to są współczesne napisy, po prostu tak to było pomalowane, no ale no... Tego, tego nie wiem.
Że to niby czterdziesty pierwszy.
No to już, to już jest szprejem, nie? Mi się wydaje.
No chyba tak. Mhm.
Tu farbą.
Tu może być farbą. No trudno powiedzieć. Co ciągle nie zmienia faktu, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego miejsca. Naprawdę ogromnym. To jest, to jest po prostu kosmos.
No tam byliśmy w zasadzie. Tutaj, no kubatorowo jest duże, ale do chodzenia nie ma aż tak dużo, bo po prostu się wszystko widzi, co jest dookoła.
Tak, i praktycznie można to obejść <laughs> naokoło, pomijając ten środek, którym właśnie w tej chwili idziemy, bo w każdym miejscu, w każdym, z każdego korytarza jest dojście. Ona jest tak jak gdyby e, połączona z każdej strony, jakby jedna wielka hala, momentami pomieszczenia, innymi momentami są tutaj, tak jak widzicie, takie kolumny dosyć duże. Mnóstwo, no, mnóstwo napisów. Tędy właśnie weszliśmy. No czyli co? Wygląda na to, że mamy już załatwiony temat. No, jedna dla mnie, jedna z piękniejszych, jakie, jakie oglądałem, jakie widziałem. Na pewno pierwsza... Skończyło się zasilanie? <laughs> Na pewno pierwsza tak wielka, tak przestronna. Wreszcie sztolnia, w której ani razu... Nie, no dobrze, kilka razy, ale generalnie się prawie, że nie schylałem. Co się zdarza dosyć rzadko. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Kosmos. Prawdziwy kosmos. Co, wody nie będziemy tutaj pili?
Raczej nie.
No ja zawsze miałem ochotę zabrać troszkę takiej wody i zrobić badanie, żeby sprawdzić, czy jest to woda źródlana.
Sztolniana. Sztolniana.
Ta sztolnianka. Można było zrobić pieniądze na tym, jak ktoś by zaczął sprzedawać wodę sztolniankę. Choć w Kowarach spędziłem nockę.
Tak.
Układach.
Tutaj myślisz, że była?
No popatrz, masz ślady po układach.
A, i zakręt pewnie.
No. I do wyjścia.
Czyli do wyjścia, no.
Aż dziwne, nie? Że w takich warunkach jeszcze w ogóle jakaś kolej, nie?
No.
Nie, w tych warunkach to wiesz, to spokojnie właśnie.
Trzeci.
No.
Ale to ogólnie to są takie miejsca,
No jest tutaj na spągu ewidentnie.
wiadomo, że ktoś wyrobiska, nie?
Fantazja, naprawdę. Jestem w ciężkim szoku. Dosłownie w ciężkim szoku jestem.
Tam, tam nic nie ma, nie?
Tam nic nie ma.
To
Rewelacja, drodzy moi.
Tutaj się przez tą dziurą, bo tutaj można wyjść, nie?
Trochę dzisiaj było mojego marudzenia, ale myślę, że rzeczywiście obiekt jest.
No to światło to odbija się od tego, musisz wyłączyć lampę.
Kochamy słońce.
Możemy oświetlić teraz.
Idziemy. Gdzieś tam, gdzieś tam. Dobra, ja spróbuję wykorzystać światło, które tutaj chłopaki rzucają. Ogrzeję się w ich świetle, bowiem, drodzy moi, to by było dzisiaj na tyle. To światło to jest... To światło to jest Marcin. To, teraz już nic nie widać. To światło to jest Arturo. A to światło, o, Kamila widać. Pamiętajcie o kawie, pamiętajcie o mediach społecznościowych, ja to ciągle powtarzam, ale jakby ktoś zapomniał, to aby nam się dalej kolejne wizyty w tak cudownych, tak genialnych miejscach udawały i powiodły przede wszystkim, żebyśmy tyle razy wychodzili, ile razy wchodzimy. Koniec dzisiaj gadania, do zobaczenia w następnym drodze.
Jeszcze nie wyszedłeś, chciałem zauważyć. <laughs>
Do zobaczenia. Jeżeli widzicie vloga, to znaczy, że wyszedłem. Na razie.